Cześć wszystkim, chciałem tylko powiedzieć, że wracamy do żywych. Akcja kampanii i całej reszty dobiegła końca. Jak już pewnie wiecie, e, Zdanowska niestety znowu wygrała w Łodzi. Więc niewiele z tego się wyszło, no ale przynajmniej nie mogę powiedzieć, że nie próbowałem coś zrobić z Łodzią, żeby tu się lepiej mieszkało. Wszystkim tym, którzy na mnie głosowali, e, dziękuję. E, I chciałem tylko powiedzieć, że e, wysyłki ryb trwają w najlepsze. W poniedziałek wysłaliśmy już bardzo dużo paczek do klientów. Wszystkie dotarły elegancko, więc można zamawiać. Koszt takiej wysyłki ryb to sześćdziesiąt złotych. Jeśli chcecie, żeby wam zrobić jakieś akwarium z sampem, samoobsługowe, to też jak najbardziej zgłaszajcie się, czy to do mnie, czy do Kamila, do Greystone aranżacje i można sobie takie akwarium u nas zamówić. Z wykonaniem przywozimy, robimy od A do Z, od projektu przez wykonanie, aż po zarybienie. Wszystko na naszej głowie, na waszej głowie tylko zgromadzić odpowiednią ilość pieniędzy, żeby po prostu na to akwarium mieć środki. Na razie, cześć.